Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę miłek wiosenny. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Miłek wiosenny, gatunek rośliny należący do rodziny jaskrowatych. Występuje w stanie dzikim na większości terytorium Europy oraz w Azji, Kaukaz, Zakaukazie i wschodnia Syberia. W Polsce na Wyżynie Lubelskiej i w Małopolsce, lokalnie na Pojezierzu Krajeńskim. Miłek jest to długowieczna bylina, żyjąca kilkadziesiąt lat. Osiąga do czterdziestu centymetrów wysokości. Ma wzniesiony, kępiasty pokrój. Liście mają pierzasty kształt i są uznawane za element dekoracyjny rośliny. Kwitnie wiosną, od kwietnia do maja, wytwarzając pojedyncze kwiaty o żółtej barwie. Roślina lubi stanowiska ciepłe, słoneczne i osłonięte od wiatru. Najlepsze są gleby wapienne, przepuszczalne, piaszczysto-żwirowe o średniej zawartości składników pokarmowych. Znosi krótkotrwałe susze. Najlepszym miejscem dla miłka wiosennego jest rabata skalna. Dobrze wygląda sadzony w większej grupie, w towarzystwie roślin cebulowych kwitnących wiosną. Nadaje się na kwiat cięty. Jest rośliną trującą, a zarazem leczniczą.